Dzień dobry, to jest Radio Medium Publiczne. Ja się nazywam Rafał Betlejewski. Dzisiaj 73. rocznica powstania w getcie warszawskim. Z tej okazji rozmawiam z Wojtkiem Kuczkowskim. Dzień dobry, Wojtku. Powiedz mi, ile ty masz lat?
86.
Urodziłeś się kiedy i gdzie?
Urodziłem się w Bielsku Podlaskim w roku 1930, jak łatwo obliczyć, 16 stycznia zresztą.
Kiedy wybuchła wojna, miałeś 9 lat.
Tak jest.
Pamiętasz zagładę?
No oczywiście, że pamiętam. Oczywiście, że pamiętam, ale w Pińczowie, jak to wyglądało. Po prostu przyjechało starostwo z Buska Zdroja, bo tam był no, Kreislandrat. Landrat przyjechał z gestapowcem i kazali policjantom i strażakom wygnać, dopilnować, żeby Żydzi opuścili mieszkanie, zgromadzili się na plac przed browarem. Co oni uczynili, a przedtem jeszcze przewodniczący KHU, czyli Rady Żydów Miejskich, zawiadomili wszystkich mieszkańców Żydów, że mają się zgłosić pod browar razem z dobytkiem takim, który można nieść do uniesienia. No i ci wszyscy Żydzi przyszli tam, zgromadzili się.
Widziałeś ich idących?
Tak, widziałem, patrzyliśmy przez okno razem z naszymi Żydami, których ukrywaliśmy. Tam ci Żydzi wyglądali i dziwili się, że ci są tacy głupi i idą na to zgromadzenie.
Ukrywaliście Żydów?
Tak, tak. To byli państwo Spielbaumowie z Łodzi, którzy się wykupili z Łodzi i dostali prawo zamieszkania właśnie w Pińczowie, gdzie nie było getta. No i kiedy było to wywózka Żydów z Pińczowa, no to oni razem z nami przez okno patrzyli, jak Żydzi wychodzą. Tych Żydów sformułowano w kolumnę marszową i eskortowani przez polskich policjantów i ochotniczych strażaków zostali doprowadzeni do stacji kolejowej w Jędrzejowie, to 17 kilometrów od Pińczowa, i załadowani do wagonów, po czym wagony zostały zamknięte, zaplombowane i podobno, jak kolejarze mówili, te wagony nie były w ogóle nigdy otworzone przez jakiś długi czas. Później jeńcy radzieccy przyszli i wyciągali trupy z wagonów.
A powiedz, jaka była reakcja Polaków na tą całą zagładę? Pamiętasz to w ogóle?
Oczywiście, że pamiętam. Oczywiście, że pamiętam. Była powszechna ze strony ze wsi i z miasteczka drapieżność na łup. Łup pozostały po Żydach. Przyjeżdżały fury z sąsiednich wiosek, zabierały garnki, wiadra, wszystko, co się dało zabrać, pościele, zabierali, rozbierali. Do pustych mieszkań się wprowadzali ludzie, którzy nie mieli mieszkań albo mieli ciasnotę. Jednym słowem, po prostu
Parcelacja.
parcelacja dóbr pożydowskich. No. I okazuje się, że obecny antysemityzm bierze się z tamtych czasów jeszcze, kiedy była obawa, że oni wrócą i zechcą odbierać swoje. Była taka obawa i ta obawa, jak wiadomo, strach rodzi co? Agresję. I z tego kiedyś u nas w Pińczowie ocalały rodziny w około 70 osób. Oni się natychmiast po przejściu frontu zgłosili do magistratu i magistrat, czyli Urząd Miasta wtedy się nazywał, nie magistrat, magistrat im przydzielił pusty dom, duży, duży parterowy dom, wydał im ze swoich magazynów pościele, garnki, żeby się zagospodarowali tam. I oni nawet nie mieli jakoś, nie wracali do swoich mieszkań nawet, bo już bali się po prostu. I w nocy, jak już się zagospodarowali, tam już po paru dniach, ktoś wysadził minę przeciwczołgową przed tym domem. Wyleciały szyby, no i nie zrozumieli, co to znaczy. Że to jest do widzenia, won, won stąd Żydy.
Powiedz, czym jest dla ciebie zagłada?
No, przerażającą klęską Przede wszystkim człowieczeństwa. Katastrofą człowieczeństwa, czymś niebywałym, okrutnym. To najlepiej wyraziłem to w tym moim poemacie, w dyptyku Zagłada.
Ty, Polak, nie Żyd, napisałeś poemat dotyczący zagłady.
Tak.
I chcesz go teraz zacytować?
Tak.
Proszę. Wojtek Kuczkowski, dyptyk na temat zagłady.
Dyptyk Zagłada. Pierwszy wiersz. Znak nadziei. Tylko wiatr szepcze do liści o dymach. I cisza taka ogromna. Tęczę Pan postawił i przyleciała gołębica. Zrozumiał Noe, że to już po wszystkim i będzie można znów normalnie żyć, rolę orać, siać ziarno, dobre wino pić. I tylko wiatr szepcze do liści o dymach nad. 28 maja roku 2006 na czarnej chmurze Pan wytańczył nadzieję. Czy to już po wszystkim? Tęcza siedmioma kolorami, jak Jerozolimy siedmioma bramami, mówi, że tak, że już po wszystkim, że będzie można znów normalnie żyć, ziarno siać, pędy ciąć, dobre wino pić. I tylko wiatr szepcze do liści nad grobem ogromnym świata i cisza, taka ogromna cisza, a w nią jak głazy z Synaju spadają psalmy w różnych językach, a mówią to samo. I tylko cisza, wielka cisza nad dymami, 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 dymami nad Birkenau. I w tym ciszę z ramion rozpostartych szeroko Pontifex Maximus rzucił przerażające pytanie. Gdzieś ty wtedy był, o Panie?
Wiersz drugi. Warum. Motto z Umschlagplatzu. Ziemio, nie kryj mojej krwi, iżby mój krzyk nie ustawał. Warum, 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 Mensch, hast du mir hier das gemacht? Człowieku, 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 dlaczego mi to zrobiłeś? Gwiazdę Dawida na rękaw założyć kazałeś, wielkimi murami ogrodziłeś, głodem i pogardą sponiewierałeś, śmierć spuściłeś ze smyczy, by hulała po getta ulicach. Człowieku, człowieku, i tu na Umschlagplatz zegnałeś, do wagonów towarowych załadowałeś i do Treblinki komando SS wywiozłeś. Tam do naga rozdziałeś i do ciasnych komór upchałeś, człowieku, i spalinami zadusiłeś, zadusiłeś. I zwłoki w ognistych dolach spaliłeś, spaliłeś na popiół, człowieku. A moją odzieżą, pieniędzmi, dobytkiem swoją rzeszę bogaciłeś. Milczał świat, kiedy Karski, Zygielbojm, a i państwo podziemne na cały świat krzyczeli prawdę. Milczał świat, a ty w tym czasie mężnych powstańców w getcie wybiłeś i getto dokładnie spaliłeś, człowieku, człowieku, człowieku. Milczał świat. Czy to wygodniej było dla sumienia nie wiedzieć, że coś takiego potwornego, nieludzkiego, okropnego ludzie ludziom mogli taki los zgotować? Sage mir, Mensch, warum? Finisz.